Z ustaleń policji wynika, że najprawdopodobniej to kierowca BMW potrącił stojącego na poboczu 22-latka, po czym zbiegł z miejsca wypadku.
Z okoliczności, które już w tej chwili mamy wyjaśnione, mężczyzna poruszający się motorowerem zatrzymał się na poboczu drogi. Miał zdjęty kask ochronny, który leżał obok motoroweru i na chwilę obecną jeszcze z niewyjaśnionych okolicznościach został potrącony przez przejeżdżający pojazd. Niestety kierujący tym pojazdem oddalił się z miejsca wypadku.
Policja prosi o pomoc w ustaleniu personaliów kierowcy, który nie udzielił pomocy umierającemu młodemu mężczyźnie.
Za Państwa pośrednictwem prosimy wszelkich świadków, którzy mają jakiekolwiek informacje o tym zdarzeniu, aby zgłaszały się do nas do komendy, do Wydziału Ruchu Drogowego, ewentualnie do Komisariatu Policji w Zelowie. Trwają nasze czynności, staramy się ustalić osobę odpowiedzialną za ten wypadek.
Osoby, które mogły widzieć to zdarzenie bądź mają wiedzę co do miejsca przebywania kierowcy osobówki, proszeni są o kontakt z policją z komisariatu w Zelowie pod numerem 44 634 12 83 lub pod bezpłatnym numerem 997.